Otocz się szczególną troską jesienią. Zapal w domu światło, najlepiej, żeby ono było ciepłe, boczne. Do tego bardzo polecam świece. Ja często korzystam z tych z naturalnego wosku, ale na baterie. Nie kopcą, są łatwe w utrzymaniu, dają przepiękny, przyjemny blask. Zwłaszcza jeżeli pracujesz w domu, jest ważne, żebyś dbała, dbał o to, jak wyglądasz. Spójrz na swoje kapcie. Jeśli są znoszone, zniszczone, przedarte, trzeba im podziękować i wyrzucić. Uwielbiam wyrzucać rzeczy, które wysłużyły mi się i uwielbiam kupować nowe. Nowe kapcie, wygodne, w dobrym rozmiarze, ciepłe. Naprawdę bardzo podniosą komfort Twojego życia na co dzień, bo jednak wiele czasu spędzasz w domu. I ważne jest, żebyś zadbała, żebyś zadbał o to, aby w tych domowych warunkach dobrze się czuć. Uwielbiam jesień za to, że gdy plucha za oknem, możesz jeszcze bardziej odczuć ciepło swojego domu. Ono się potęguje jesienią. Zadbaj, by Twój dom, Twoje otoczenie było komfortowe, żeby było takie, jak Ty lubisz. Po więcej inspiracji zapraszam na mój kanał YouTube Mistrzowie Swojego Życia Monika Chodarcewicz. Stań się mistrzem swojego życia i ciesz się każdym dniem.